Każdy budujący dom staje prędzej czy później przed dylematem, jakie okna wybrać, co kupić, na co zwracać uwagę. W Polsce jest ponad trzystu producentów stolarki okiennej z P V C. Jedni uważają, że okno to tylko okno i w zasadzie po co to wielkie halo, po prostu trzeba kupić, zamontować i już. Inni uważają, że nie, bo ich okna są najlepsze na świecie i takich sprzedawców jest zazwyczaj najwięcej. Mają wszystko, co trzeba, ale nie do końca potrafią nam powiedzieć co, na co zwracać uwagę. Ja postaram się dzisiaj Wam, jeżeli mogę, dość obiektywnie o tym opowiedzieć, choć sama sprzedaję okna od kilkunastu lat i mam pewne swoje preferencje, postaram się je ukryć, żeby uczciwie Wam powiedzieć, na co zwracać uwagę. Rozkładając okna na czynniki pierwsze, mamy siedem, siedem elementów, powiedzmy siedem myślników. Pierwszy to profile, stal, która jest w oknie, kluczowy element według mnie, choć niewidoczny, okucia, szyby, dodatki do okien, to często są bardzo fajne gadżety i uwaga, montaż. Bez dobrego montażu nie ma dobrego y, okna, więc kupując okna, kupujcie też montaż. Niech on nie jest tylko zbędnym dodatkiem. Ale tak pokrótce, żeby się nie, nie rozwodzić na ten temat. Profile, czyli te kształtki, które producenci kupują w sześciu, sześciu i pół metrowych lagach, muszą być wykonane z tworzywa. To tworzywo musi też być pewnej klasy. Na pewno spotkaliście się z tym, że macie w domu coś plastikowego, powiedzmy w kolorze białym i na tym plastiku bardzo szybko, nieustannie jest czarny nalot, ciemny nalot, coś szarego. Dlatego, że jest to P V C czy też plastik wykonany z jakiegoś tam odzysku, tak to najprościej nazwijmy. I to samo jest w oknach. Okno, które jest wykonane z tworzywa z odzysku, bo jest tanim produktem, nie może być czymś dobrym. Tak? Jeżeli takie okno, szczególnie teraz jest taka tendencja, kiedyś to był złoty orzech, jakieś dziesięć lat temu, teraz najczęściej jest to antracyt, to fizyki nie oszukamy, tak? To też zawsze powtarzam swoim klientom. Profil się rozszerza, on ma się rozszerzać, taka jest jego naturalna kolej rzeczy, ale nie może się rozchodzić, tak? Jeżeli będziemy mieli tani profil, zwykły profil z niskogatunkowego P V C, nie będzie on spełniał naszych oczekiwań. Przez pięć lat ok, przymkniemy oko, bo coś tam wieje, coś tam nam się nie domyka.
tak, że to okno rzeczywiście nam się całkowicie rozejdzie, rozstąpią się zgrzewy, bo coś jest nie tak. No właśnie, w kwestii zgrzew, żeby profile, już omówiliśmy profile, tak, na co zwracać uwagę. Nie będę już Wam mówić o tym, że profile mogą być pięciokomorowe, sześcio, siedmiu, bo to Wam wytłumaczy doskonale każdy sprzedawca. Pięciokomorowe profile w zasadzie nie są już dostępne, do uży-, dopuszczone do użytku w budynkach jednorodzinnych, nowo budowanych od dwa tysiące siedemnastego roku ze względu na normy, chociaż nieraz jeszcze, nieraz jeszcze to przechodzi w zależności od tego, jakiej, jakiej szyby użyjemy. Mniejsza o to. Może w kolejnym filmie to opowiem. Stal. Stal również nie z recyklingu. Tak? W momencie, kiedy producent czy też sprzedawca nie będzie wiedział, jaka stal jest używana w tych produktach, najprawdopodobniej nie wie, bo nikt jemu o tym nie powiedział, że to jest dobra stal. Jeżeli coś jest złego, to zazwyczaj się o tym nie mówi, więc jest to już podejrzane, a nawet jeżeli nie wie, ma prawo tego nie wiedzieć, po prostu niech się dowie, tak, i, i Wam o tym opowie. Mówię o tych dwóch elementach na początku, ponieważ jest to na tyle istotne, że zgrzewy, które są wykonywane poprzez temperaturę, one tak samo są poddawane pewnej temperaturze, tak? Na słońce, wiatr, deszcz, ciepło, zimno przede wszystkim. Jeżeli mamy sta-, profile klasy A i stal klasy A, która jeszcze musi być odpowiedniej grubości, mamy wówczas o ponad dwadzieścia procent mocniejszy ten element, tak? Ten element bardzo kluczowy, newralgiczny, jakim właśnie są te, te połączenia. Także na to bardzo ym, trzeba zwracać uwagę. No i w kwestii stali, stal powinna mieć odpowiednią grubość przy oknach białych, natomiast przy oknach okleinowanych powinna być ona grubsza, tak? jeden przecinek pięć, jeden przecinek osiem, nawet trzy milimetrowa stal przy bardzo dużych oknach, przy ciemnych, z ciężką szybą, a takie są tendencje. Ja coraz częściej sprzedaję okna z trzy milimetrową stalą ze względu na to, że projekty są wręcz szalone, architektoniczne, tak? I na to zwracajcie uwagę, na pewno nie mogą to być tylko kawałki stali, które są wciskane w okna, na pewno nie tylko w narożach, całe okna powinny być, ym, powinny być wyposażone w tą stal. Kolejny element, który jest największą częścią, y, powierzchniowo okna, są to szyby, pakiety szybowe. Y, Klasyczne to jest, jest pakiet oczywiście już na chwilę obecną trzyszybowy, czyli mamy trzy szyby czteromilimetrowe, między którymi wypełniony, y, wypełnione są gazem. Nie powinno to już być powietrze, nie znam firmy, która robi jeszcze szyby wypełnione powietrzem. Jest to argon, który jest gęstszym, gęstszym gazem i powoduje to rzeczywiście, że ten współczynnik przenikania ciepła jest lepszy.
Skąd bierze się niższa bądź wyższa cena okien? Głównie rzeczywiście oprócz tego, co mówiłam, czyli stal i profile, są to również szyby, ponieważ producenci szyb deklarują, że są to szyby czteromilimetrowe, czyli czwórka, czwórka i czwórka. Natomiast zastrzegają sobie, i to już mówią normy zakładowe, że może być ta szyba chudsza o na przykład dziesięć procent. Mimo tego, że są to szyby zadeklarowane na czteromilimetrowe, <clears throat> będą one na przykład trzy przecinek pięć milimetra. Wówczas jak spojrzycie sobie na okno, okaże się, że ono jest delikatnie pofalowane albo nie spełnia Waszych wizualnych oczekiwań, ale spełnia oczekiwania sprzedawcy, ponieważ nie jest to żadna reklamacja. <clears throat> Jeżeli oto jest wada według Was, reklamacja, która mieści się w normie, sorry, musi to tak pozostać. Więc niestety coś za coś. Dlatego błagam Was, jeżeli idziecie do firmy, która sprzedaje Wam okna, nie mówcie jako pierwsze kryterium, że chcecie mieć okna najtańsze. No chyba rzeczywiście, że jesteście deweloperem, budujecie dom dla kogoś, interesuje Was głównie to, żeby to okno ładnie wyglądało podczas sprzedaży i nie za bardzo interesuje Was dalszy los tego domu. Też tak się zdarza. Ok, to jest inna sprawa. Natomiast jeżeli budujecie okna dla siebie, fajnie, żeby te okna przetrwały dwadzieścia trzydzieści lat, bo takie są też nasze oczekiwania, że jeżeli zamieszkamy w domu, który właśnie budujemy, to chcemy się tam zestarzeć, chcemy go pozostawić jeszcze swoim dzieciom. W końcu wydaliśmy wszystkie nasze pieniądze, prawdopodobnie są to oszczędności na dwadzieścia trzydzieści lat do przodu, bo przecież mamy kredyt. Więc dalej, kwestia szyb. Oprócz tego, że te szyby powinny mieć, powinny być odpowiedniej grubości, o czym mówiłam, powinny mieć przede wszystkim odpowiedni współczynnik przenikania ciepła, czyli na chwilę obecną na rynku są proponowane najczęściej szyby o współczynniku przenikania ciepła zero przecinek sześć, zero przecinek pięć, nieraz zero przecinek siedem w tych oknach właśnie pięciokomorowych, co też nie jest niezgodne z prawem i też potrafią to być dobre okna. Natomiast oprócz współczynnika przenikania ciepła należy zwrócić też uwagę na wskaźnik N L T, czyli jest to tak zwany, tak zwany wskaźnik przepuszczalności światła. Jeżeli on będzie poniżej siedemdziesięciu procent, wówczas będziecie mieli dosyć ciemno. Powinien, powinno to być siedemdziesiąt trzy do siedemdziesięciu sześciu procent, według mnie jest to minimum. Niestety okna, które mają współczynnik przenikania ciepła zero przecinek pięć, często mm, mają dodatkową powłokę, chociaż nie muszą jej mieć, aby ten współczynnik przenikania ciepła był niski, ale ta powłoka powoduje, że poniżej siedemdziesięciu procent mamy wskaźnik przepuszczalności światła, tak? Więc współczynnik przenikania ciepła musi być równy temu wskaźnikowi przepuszczalności światła, żebyście po prostu byli zadowoleni i żebyście nie mieli y, ciemno. Jedna z moich klientek nazwała to, że ma taki efekt ciemnej firanki. No i rzeczywiście, rzeczywiście coś w tym jest, bo po prostu miała ciemno, tak? Przez to, że producent zastosował nie takie szyby. Kolejny element w szybach są to ramki międzyszybowe, ponieważ te ramki są czymś połączone. Często są stosowane najzwyklejsze, najtańsze ramki aluminiowe. Mogą to być opcjonalnie już lepsze ramki ze stali ocynkowanej albo ciepłe ramki międzyszybowe i są to albo ramki wykonane ze stali nierdzewnej, albo z P V C. Zazwyczaj stosuje się te ramki właśnie plastikowe, one mają ładny kolor, czyli jeżeli antracyt okno, to antracyt albo, albo czarna ramka, czy też szara. W kolorach drewnopodobnych są to jakieś karmelowe, jasny brąz, ciemny brąz i tak dalej. I właśnie ze względów estetycznych one są wybierane. Ale teraz tak, w momencie, kiedy macie ciepłą ramę okna, bardzo ciepłą, bo takie są, takie są założenia, mamy też ciepłą szybę, to ta ramka, która tutaj się styka, profil z szybą, też powinna być ciepła. W przeciwnym wypadku powstaje nam mostek termiczny, tak? I na całym obwodzie szyby, która potrafi być całkiem sporych rozmiarów, będziemy mieli po prostu zimny element. Nie wpływa to nam na deklarację właściwości użytkowych, ale jednak jakbyście zbadali okno kamerą termowizyjną, to potrafi, potrafi kamera to pokazać. Z takiego też praktycznego punktu widzenia to często zbiera się po prostu para wodna, czyli jakieś skropliny w miejscu właśnie tej zimnej aluminiowej ramki. Dodatkowy koszt, ale warty uwagi, warto, warty zastanowienia przynajmniej, czy rzeczywiście warto to zastosować. Ja sprzedając okna robię to w standardzie, tak? Nie proponuję wcale klientom ramek aluminiowych. Uważam, że nie jest to aż taki duży koszt, żeby na tym zaoszczędzić, a oprócz walorów estetycznych mają ten, ten komfort rzeczywiście, że, że nie mają złego elementu w swoim oknie. Kolejny element to są okucia. Okucia, które ja uważam za godne polecenia, to jest Winkhaus, Roto, na przykład N T, Siegenia czy G U, chociaż jest masa innych okuć, których z praktycznego punktu widzenia nie miałam do czynienia, więc być może też są, też są dobrymi okuciami, ale teoretycznie i merytorycznie nie wygląda to najlepiej. Czym są w ogóle okucia? Okucia to jest ten cały element obwodniowy, który jest na obwodzie skrzydła, który powoduje, że okno nam się otwiera, zamyka, uchyla, rozszczelnia, tak? Odnośnie rozszczelnienia to mamy tutaj do czynienia z mechanizmem stopniowego uchyłu, czyli taki ząb, takie ząbki najczęściej pięciostopniowe, które powodują to, że okno sobie rozszczelniamy, zostawiamy sobie jakiś tam lufcik i możemy wyjść do domu i nikt nam nie, nie, nie wejdzie przez to okno. Klamki. Oczywiście mogą to być zwykłe aluminiowe, mogą to być klamki Secustic, czyli zabezpieczeniem antyrozwierceniowym. One mają w sobie takie ząbki, Klikają po prostu otwierając to skrzydło i dzięki temu rzeczywiście nikt od strony zewnętrznej, wiercając się do okucia, nie będzie nam w stanie otworzyć tej klamki. Oczywiście może zbić szybę i wejść, tak? Odnośnie zabezpieczenia okuć, to mogą być okucia w kla- standardowe, okucie w klasie R C dwa, R C trzy. Tylko uwaga, jeżeli ktoś Wam powie, że ma niedużą dopłatę za okucia R C trzy, bo konkurencja na przykład ma trzydzieści procent droższe okna z tą, z tą klasą, to zastanówcie się, czy na pewno to chcecie, nie robiąc całych okien antywłamaniowych, bo są też takie na rynku. Ym, Okucia antywłamaniowe powodują to, że mamy zapewnione zabezpieczenie okna przed wejściem na na przykład siedem minut. Czy dużo, czy niedużo? No fajnie, że w ogóle jest to jakieś zabezpieczenie, jeżeli ktoś nie otworzy tego okna w trzy sekundy. Ale standardowe okucia też już mają takie zabezpieczenia i wcale nie są drogie dodatkowe W S-ki, dodatkowe zabezpieczenia właśnie antywyważeniowe i antyrozwierceniowe, więc może niekoniecznie okucia antywłamaniowe. Dlaczego o tym mówię? Okna antywłamaniowe jak najbardziej, ale całe okna, czyli ok-, montaż certyfikowany antywłamaniowy, czyli okucie antywłamaniowe, szyba antywłamaniowa, po prostu okno antywłamaniowe, tak? Ubezpieczycie dom, powiecie, że macie okno antywłamaniowe, y, okaże się, że ktoś zbije szybę y, i wejdzie i nagle nie dostaniecie pieniędzy z ubezpieczenia, bo się okazało, że zadeklarowałeś nieprawne, nieprawdę. Jak już jesteśmy przy ubezpieczeniu, pamiętajcie, ubezpieczając dom, ubezpieczcie też go od wandalizmu, tak? Bo często okna są tak dobre, że nikt Wam nie wejdzie, ale będziecie musieli wszystkie okna wymienić, ponieważ nie będą już się nadawały do użytku, ale to tak na marginesie. Więc tyle, tyle o okuciach. No oczywiście na rynku są dostępne okucia tak zwane design czy designo, czyli chowane zawiasy. Bardzo fajny produkt. Mnie klienci często pytają o to, czy mamy te okucia niewidoczne, chowane. Jak najbardziej, jak najbardziej tak. Większość sprzedawców ma, chociaż nie każdy chce je sprzedawać, ponieważ firmy nie radzą sobie troszeczkę z regulacją tych okuć. Ale generalnie jest to bardzo fajny, fajny produkt, ale nie każdy sprzedawca ma to w swojej ofercie. Czyli widać tylko i wyłącznie klamkę od strony wewnętrznej. Dodatkowo mówiłam o profilach, mówiłam o stali, mówiłam o szybach, o okuciach, więc jeszcze uszczelki, tak? Uszczelki są na tyle istotne, że są też wykonywane z różnych materiałów. Ja preferuję uszczelki wykonane z E P D M-u, czyli z tworzywa kauczukowego. One potrafią dopasować się do temperatury, tak? Czyli jeżeli się rozszerzą, to się skurczą. Jeżeli się skurczą, to się rozszerzą, tak? Ze względu na temperaturę, natomiast mają bardzo duże właściwości termiczne, więc, więc raczej to się nie dzieje w jakimś takim spektakularnym kształcie na tyle, żeby przez okno po prostu wiało. Uszczelki zazwyczaj stosowane są w ramie okna i w skrzydle okna. Prawie każdy producent ma już w swojej ofercie środkową uszczelkę, czyli taki płatek w skrzydle, taki dosyć duży element, który jeżeli rzeczywiście uszczelka przepuści od strony zewnętrznej to zimne powietrze, bo głównie tu chodzi o zimne powietrze, to ta środkowa uszczelka je, je zatrzyma, tak? No już pomijam fakt, że może przepuścić wodę, no ale zakładam, że, że te okna są szczelne, więc nie powinno takiej sytuacji, takiej sytuacji mieć miejsca. Inne uszczelki to są uszczelki z, z tak zwanego twardego P C V, które ze względów też oszczędnościowych są stosowane, ponieważ producent profili już dostarcza okna razem z tymi uszczelkami. Nie są one złe, ale nie są jednak najlepsze, tak? Szczególne ma to znaczenie przy bardzo dużych mrozach. Rzadko już w Polsce takie są, ale rzeczywiście minus piętnaście, minus dwadzieścia stopni powoduje, że te uszczelki po prostu już sobie nie radzą i po prostu będzie wiało. Natomiast uważam, że mimo wszystko warto to zrobić, bo jeżeli się stanie tak, że przez tydzień będziemy mieli bardzo duży mróz na zewnątrz, to to ogrzewanie zdecydowanie ten prąd, niekoniecznie prąd, ale ten rachunek za ogrzewanie naprawdę nam podskoczy. Dodatki. W oknach balkonowych, od tego może zacznijmy, fajnym dodatkiem jest zatrzask balkonowy. Prawie każdy to daje, ale niestety trzeba za niego dopłacić piętnaście złotych, czy tam dwadzieścia, więc jeżeli powiecie sprzedawcy, że mm, chce mieć okno najtańsze, to na pewno tego nie dostaniecie, a szkoda, bo piętnaście złotych to nie jest dużo, a to jest bardzo praktyczny, fajny gadżet, czyli jeżeli wychodzisz na zewnątrz, otwierasz skrzydło, zamykasz je sobie od strony zewnętrznej, nie wlecą tobie muchy, komary, zimno, ciepło i tak dalej, po prostu masz okno domknięte, wystarczy popchnąć i je się otwiera. W okuciach M S L, czyli ten mechanizm stopniowego uchyłu, o nich już pobieżnie wspominałam. Dodatkowe zatrzaski antywyważeniowe, antywłamaniowe często nie są drogim kosztem, a warto je użyć, ale bardzo już istotnym jakościowo są profile poszerzenia pod oknami. Listwa parapetowa to nie jest to samo co listwa transportowa. Listwa parapetowa, czyli element zazwyczaj czterdzieści, trzydzieści, czterdzieści trzy milimetry pod każdym oknem jest zastosowany. Kładzie się go na murku czy na posadzce, no powiedzmy, że to są te okna już teraz zwykłe, a nie balkonowe. Dochodzi do niego parapet zewnętrzny, dochodzi parapet wewnętrzny pod okno, tak, ponieważ ten, ta listwa parapetowa jest, ma mniejszą głębokość zabudowy. Nie trzeba wiercić w oknach, jest to szczelne zabezpieczenie, ponieważ woda, jeżeli wejdzie nawet pod parapet, bo ktoś źle go zamontuje, to nie wleci nam do środka, tylko zatrzyma się i spłynie wtedy po parapecie. Od strony wewnętrznej również jest dodatkowe zabezpieczenie, więc te listwy parapetowe powinny być pod każdym oknem. Natomiast wracając do okien balkonowych, to w momencie, kiedy firma montuje Wam okna, nie macie jeszcze gotowej posadzki, macie tylko wylanego, wylany chudziak, wówczas mówicie, jakiej wysokości będzie ta posadzka. Jeżeli ona będzie piętnastocentymetrowa, to warto, żeby to poszerzenie pod oknem również mało piętnaście centymetrów, piętnaście centymetrów, żeby okno stało na chudziaku. Wtedy do tych piętnastu centymetrów można zamontować nawet kątownik ciesielski, żeby zamontować do podłoża i do poszerzenia okiennego. Wówczas to okno będzie stabilne, nie będzie się ruszało. Wylewacie sobie posadzkę, zakrywając to całe, to całe poszerzenie okienne. Od strony zewnętrznej jakaś deska tarasowa, czy beton, czy cokolwiek będziecie mieli. Nie pozwólcie sobie montować okien na cegły, na jakieś drewniane klocki, na cokolwiek, bo nawet spotkałam się z takimi reklamacjami w różnych firmach, że okno mają szron od strony wewnętrznej w zimę. Okno jest dobre, bo ma wysoki współczynnik przenikania ciepła. Jest dobrze wykonane, jest dobrze zamontowane. Oprócz tego, że postawiono okno na właśnie jakichś tam cegłach, nie pamiętam dokładnie już tego przypadku, nie było ocieplone, nie było zaizolowane, wylana, wylana posadzka i wsio, tak? I tworzy nam się tak potężny mostek termiczny całej szerokości okna, że po prostu wychodzą nam takie zjawiska fizyczne, a zawsze to powtarzam, że fizyki <clears throat> nie oszukamy i trzeba na to zwracać uwagę. Więc zawsze poszerzenia. Nie musi to być na całą wysokość posadzki. Wystarczy czterdzieści pięć milimetrów, sześćdziesiąt milimetrów poszerzenia pod oknem, zapłacić za to sto złotych więcej, tak przy dużych jakichś tam powierzchniach, a rzeczywiście jest to zabezpieczenie. Mówię o poszerzeniach z P C V, bo mogą też być zabezpieczone ciepłe parapety, podwaliny, klinaryty. Różna jest technika okien, nie chcę w to wgłębiać, ponieważ chciałam, żeby ten film trwał, trwał dwadzieścia minut. No i kwestia montażu, chociaż już się nie zmieściłam. I ostatni element to jest montaż. Jeżeli okna będą zamontowane na kotwy, czy też na dyble, na piankę montażową, to w nowych domach nie, to nie wystarczy. Po pierwsze jest to już niezgodne z prawem. Więc jeżeli będziecie się upierać, że nie wierzycie w ciepłomontaż, tak zwany montaż R A L, że to jest tylko naciąganie i szkoda tobie na to pieniędzy, prawdopodobnie jest jakiś szmyk na to, znaczy jest, no jest, bo, bo je znam, żeby zamontować tylko na piankę, ale nie bez powodu jest to niezgodne z prawem budowlanym. W momencie, kiedy masz bardzo ciepłą ścianę, bardzo ciepłe ocieplenie, bardzo ciepłe okno, bo te współczynnika przenik-, współczynniki przenikania ciepła już są naprawdę bardzo niskie, a okna są montowane tylko na piankę na głębokości siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, może dziewięćdziesięciu milimetrów głębokości, tak? Bo szerokość to powinno być piętnaście, chyba do trzydziestu jest norma maksymalnie, nie, do dwudziestu pięciu. To to jest zimny element, mimo tego, że pianka jest ciepła. W ogóle pianki nie powinno się ścinać. Jeżeli ona wyjdzie, bo ona się rozpręży, ponieważ taka jest jej możliwość, nie powinno jej się ścinać, powinno ją się palcami wcisnąć, żeby nie uszkadzać jej, nie uszkadzać jej struktury.
Mimo wszystko ona swoją powierzchnią, całą powierzchnią, czyli po obwodzie całego okna, będzie chłonęła wilgoć. No i dobrze, no niech chłonie tą wilgoć, ale niech jej nie zatrzymuje do momentu, kiedy my będziemy te okna już obrabiać od wewnątrz i od zewnątrz. Po to stosuje się taśmę paroszczelną od wewnątrz i paroprzepuszczalną na zewnątrz, żeby uniknąć tego miejsca, gdzie będziemy mieli w oknie w domu zamkniętą komórkę z wilgocią. Na ramę okienną przez całą piankę i na mur wygładzony i gładki, to jest istotne, jest stosowana, za, naklejona taśma paroszczelna, czyli ta wilgoć nam nie wchodzi do środka, a na zewnątrz tą samą metodą taśma paroprzepuszczalna, czyli ta wilgoć, która jest w środku, taśma umożliwi ją, tą wilgoć, czyli tą parę wodną, wysunięcie jej na zewnątrz i zamknięcie. Uwaga, zazwyczaj te taśmy paroprzepuszczalne mają ochronę U V przez dwanaście miesięcy aktywną, czyli nie możesz zamontować okna i po dwóch latach dopiero zrobić elewacji. Znaczy możesz, ale powinieneś tą taśmę zabezpieczyć chociażby klejem do styropianu, tak żeby ona nie była, nie była narażona przez powyżej, więcej niż dwanaście miesięcy na mm, warunki zewnętrzne. Pamiętaj o tym rzeczywiście, żeby razem z, mon-, razem z oknem kupować montaż. To tyle, co chciałam powiedzieć przez te no, kilkanaście, dwadzieścia parę minut. Poświęćcie trochę pieniędzy na te, na swoje okna, poświęćcie trochę czasu przede wszystkim na to, żeby producent czy też sprzedawca Wam o tym opowiedział. Nie każdy jest uczciwy, nawet jeżeli jest uczciwy, nie każdy ma wystarczającą wiedzę. Wy po części już ją macie. Życzę powodzenia, no i szczęśliwego mieszkania.